Pamiętajcie, że do głosujących na szlagier Top dziesięć mamy nagrody. Bilety wstępu na koncert Dzień Matki z listą szlagierowo L S S trzydziestego maja w Chorzowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Fest na sto i dwa F M na Śląsku.
To już teraz oficjalnie mogę przywitać naszego dzisiejszego gościa, oczywiście Magda, debiutantka w liście szlagierowo L S S. Witam cię gorąco, witam cię serdecznie, Magda.
Witam serdecznie.
A przy okazji przyjmij życzenia dla tej płci pięknej z okazji waszego dnia.
Serdecznie dziękuję.
Chociaż są tacy, co twierdzą, że taki dzień powinien być przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku.
Też tak uważam. <laughs>
<laughs> Dobrze, Magda, żeby troszkę bardziej cię widzom przedstawić, to na początek zaczniemy od tego, co prywatnie porabiasz.
Prywatnie, cóż, jestem mamą czterolatki, absorbującej, żoną, pracownikiem zakładu, jestem B H P-owcem, także powiem...
Mhm. U. U. A takim ostrym B H P-owcem, że chodzisz i nie ma kasku, nie ma tego, tu odblasku, tu tabliczki, tu kara.
Nie, nie, nie. Nie. Absolutnie nie.
Nie. Mhm.
Absolutnie nie. Jestem bardzo e, wyrozumiała, jeżeli o to chodzi.
Mhm.
E, I teraz takich prywatnych rzeczy. Myślę, że o muzyce możemy dużo powiedzieć.
Dobrze, to o muzyce właśnie teraz będziemy chcieli z tobą pogadać, bo poza prywatą to śpiewanie i scena.
Mhm.
Tak sobie teraz ta scena wyobrażasz? W ogóle jak powinna ta twoja scena w- wyglądać?
Mhm. Myślę, że bez wielkich fajerwerek.
Mhm.
Bardzo mm, delikatnie. Takie, taka jak jest ta muzyka, to chciałabym, żeby wyglądała ta scena. Czyli em, bardzo mm, delikatnie, bez zbędnych, niepotrzebnych em, jakichś tam może dekoracji.
Mhm.
Żebym była ja, muzyka, muzycy i, i publiczność, która po prostu kupuje tą muzykę.
Czyli nie, nie stawiasz na to show, które dzieje się dookoła, tylko na to, co jest przekazem i na to, na czym powinni się widzowie skupić i publiczność.
Tak. Mhm. Żeby niepotrzebnie nie rozpraszać. Ja wiem, że teraz jest wsparcie na show, żeby się dużo działo, żeby ludzie tańczyli.
Mhm.
Eee...
Czyli na twoich koncertach raczej nie pojawią się bujający na linach półnadzy mężczyźni, e, połykacze ognia, połykacze mieczów, to, to nie.
Myślę, że nie. Nie, nie, nie. Nie w tą stronę. <laughs> Mam nadzieję, że może pojawią się, nie wiem, może coś przystojni mężczyźni, ale na pewno nie połykacze ognia. <laughs>
Okej, no to drodzy Państwo, już wiemy, w którą stronę to zmierza, a jak daleko to będzie zmierzało wszystko. Za chwilę się to, o tym też przekonamy.
Bo miłość to najpiękniejszy dar, który możemy
Magda, to czas i pora, żeby telewidzowie też jeszcze coś nowego od ciebie dostali, czyli kolejny z twoich singli Miłość to najpiękniejszy dar.
Mhm.
Tak on się też nazywa. Czyli to oznacza, że taką miłość żeś już kiedyś przeżyła.
Tak, przeżyłam, przeżywam nadal. Jest taka miłość, nie mogę się tego wyprzeć.
No i to zepsuło troszkę, ta odpowiedź zepsuła moje drugie pytanie, bo chciałem się zapytać, czy jest już taką miłość, która zostanie z tobą na zawsze?
Mam nadzieję, że tak.
<laughs> Okej, dobra.
<laughs> Tego nigdy nie wiemy, taka jest prawda, natomiast liczę na to, że tak.
Autor tekstu i muzyki tej piosenki, kto to taki?
Mhm. Autorem muzyki i tekstu jest nasz pianista z zespołu, Adam Klęczar, i on jest autorem całej tej piosenki.
Mhm.
Cała reszta zespołu tak naprawdę przyczyniła się do aranżacji już tej bardziej dokładnej, takiej szerszej. Pojawia się tam i saksofon sopranowy, można usłyszeć gitarę prowadzącą. Także jest tam szereg różnych instrumentów, to ten akompaniament po prostu został rozbudowany. Natomiast autorem i tekstu, i muzyki jest Adam.
Czyli jednym słowem można powiedzieć, że to jest takie troszkę wasze zespołowe dziecko.
No, myślę, że tak. Nie pierwsze.
Tekst... <laughs> I nie ostatnie.
<laughs> Na pewno.
No, pięćset plus kusi, rozumiem. A tak z...
<laughs> Szkoda, jeszcze nam za to nie płacą. Rząd, przepraszam.
Powoli, powoli wszystkiego się dorobicie. A tak zupełnie jeszcze z, z innej strony cię pytając, jeszcze tak samo, że utożsamiasz się troszkę z tymi słowami tej piosenki, kiedy ją śpiewasz?
Troszkę tak, nie mogę powiedzieć, że nie, skoro gdzieś tam tą miłość przeżywam i śpiewając o tej miłości, to troszeczkę się do swojego życia odnosi, ale niekoniecznie. I to nie jest tak, że, że zawsze to, co się tam dzieje w tym tekście, to jest utożsamiane z naszą rzeczywistością, tym, co przeżywamy naprawdę, tak? Często czerpiemy z tego, co gdzieś zauważymy, więc nie można powiedzieć, że to jest stricte przepisane nasze życie. Jakieś tam, wiadomo, szczególiki się pojawiają, ale to jest tylko inspiracja do tego, żeby ten tekst powstał.
Dobrze, pani Magdaleno Naglik, bo tak się pani nazywasz.
Tak, <laughs> tak się nazywam.
<laughs> Dziękuję ci bardzo za to, że odwiedziłaś nasze studio. Bardzo jest mi miło gościć kolejną nową osobę na naszej śląskiej scenie. Trzymaj kciuki mocno. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego na ten Dzień Kobiet.
Dziękuję. Dziękuję.
Niech ta miłość i ten Dzień Kobiet trwają <laughs> po wieki wieków.
Po jakiego?
Amen. Proszę bardzo, moim i państwa gościem Magdalena, Magdalena Naglik. O, a już teraz zaprosimy na premiera, co?
Tak, serdecznie zapraszam.
Powiedz mi, czy jest jeszcze w sercu twym trochę miejsca na me uczucia? Powiedz mi, czy kiedyś przyjdzie czas dla nas dwojga, czy tego chcesz? Bo miłość to najpiękniejszy dar, który możemy sobie dać. Gdy razem dwa serca złączą się, wtedy wiemy, że warto jeszcze żyć. Powiedz mi, czy ktoś kiedyś zranił cię? Jeśli to ja, proszę wybacz mi. Zrobię wszystko, by ukoić twoje łzy. Ale proszę, proszę przebacz mi, bo miłość to najpiękniejszy dar, który możemy sobie dać. Gdy razem dwa serca złączą się, wtedy wiemy, że warto jeszcze żyć. Jeśli chcesz, pójdę z tobą wszędzie tam, tam gdzie jest kraina twoich snów. Pozwól mi, daj nam szansę jeszcze raz, bo nigdy nie dowiemy się, jak jeszcze pięknie może być. Więc nie bój się i powiedz, że pragniesz tego, co ja, bo ona jest tuż obok nas, więc bierzmy ją, póki czas.
Bo miłość to najpiękniejszy dar, który możemy sobie dać. Gdy razem dwa serca złączą się, wtedy wiemy, że warto jeszcze żyć.
Jest cały czas pod wrażeniem <laughs> obecności w naszym studiu dzisiejszego naszego gościa. Miłość, najpiękniejszy dar i Magda w jej wykonaniu. Ta piosenka przed chwilą, że się też usłyszeli. No i pamiętajcie, że możecie na nią zagłosować. Styknie wysłać es em es a na numer siedemdziesiąt jeden zero sześćdziesiąt osiem, a wpisujecie kod teledysku sześćdziesiąt sześć zero sześć. Do głosujących na szlagier Top dziesięć mamy nagrody. Bon upominkowy koncertu życzeń dla ciebie.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu szlagierowy sklep kropka p l.
Po co się spieszyć, niech świat przed siebie pędzi. W nawale zdarzeń i dat, co przyjdzie, będzie i tak. Po co się szarpać i gnać za własnym cieniem? Lepiej być sobą i brać, co życie nam da. Żyjmy chwilą i kochajmy się, nic więcej nam nie trzeba. Własny kąt, skrawek nieba starczy nam, aby żyć. I co rok aż do dna toast pić za wszystko, co za nami. Potem wypić drugi za przyszłe dni.
Tak, drogie panie. <laughs> Przed chwilą Krzysiu Koniarek, proszę bardzo, bo to wasze dzisiaj jest święto, to też taki nasz prezent. Człowiek, który potrafi oczarować nie jedna kobieta. Krzysztofa pozdrawiamy, panie również. A teraz kolejno z moich czarujących koleżanek, tym razem prosto z Kępna, bo to top dziesiątka Radia Sud.
Witaj Sebastian, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. W minioną niedzielę na antenie Radia Sud odbyło się kolejne wydanie listy szlagierowo kropka p l. Proszę posłuchać, jak wygląda trzysta pięćdziesiąte siódme notowanie radiowej listy. Na miejscu dziesiątym Arkadia Band, Tańcz, gdy buzuki gra. Miejsce dziewiąte to Brygida i Robert Łukowski, Mi Amor. Na ósmym Danuta Wiśniewska, Cenne Słowa trzy. Miejsce siódme Blue Party, Zabujany w Tobie. Na szóstym duet Karo, Piękny Sen. Miejsce piąte Chris Oxford Duo, Fajnie, że cię znam. Na czwartym Paweł Sobota i Witamina, Kasa Misiu Kasa. Miejsce trzecie to Piotr Feszter, Za tobą pójdę na koniec świata. Na drugim Sylwia Drzewiecka, Anioł z diabłem, a miejsce pierwsze Bernadeta Kowalska, Jo jest dziołcha. I tak w całości wygląda nasza gorąca top dziesiątka. Ja dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam z Kępna, do usłyszenia.
Ten głos zna już każdy. Joanna Kaczorowską, to ona właśnie przedstawiła wam radiowy finał top dziesiątki Radia Sud.
Świat pełen jest piękna, więc warto żyć. Wiesz, co lata niosą, nie lękaj się. Żyj w pokoju z ludźmi, niech miłość trwa. I niech to Ave Maria prowadzi nas. Z tobą chcę dzielić mój świat w szczęściu i zgodzie przez wiele lat. Uśmiech daruję ci i całą miłość po wszystkie dni. Wciąż dni przemijają, lecz jesteś ty. Bądź tak jak przed laty, w ramionach mych. Śmiech, radość i miłość Nam niesie czas. I niech to Ave Maria prowadzi nas. Z tobą chcę dzielić mój świat w szczęściu i zgodzie przez wiele lat. Uśmiech daruję ci i całą miłość po wszystkie dni. Świat pełen jest piękna, niech miłość trwa. I niech to Ave Maria prowadzi nas.
Bernadeta Kowalska poprowadziła nas piosenką, a ja teraz prowadzę was do mobilnioków i przypominam, że do głosujących na szlagier Top dziesiątka mamy nagrody. Bilety wstępu na koncert Dzień Matki z listą szlagierowo L S S, na którym to między innymi właśnie wystąpi Bernadeta Kowalska. A to wszystko dwudziestego trzeciego maja w Ostrzeszowie.
Sponsorem nagród jest nadawca Radia Sud sto jeden i siedem F M w Kępnie.
Jakby mało chłopów było w tym studiu, to jeszcze jeden już za chwilę się pojawi. <laughs> Przywitam serdecznie Piotra Fechtera, laureata teledysku dwa tysiące dziewiętnastego roku, on prosto z Lennestadt Meggen.
Witam, Sebastianie, pięknie dziękuję. Witam wszystkich miłośników listy śląskich szlagierów. Kłaniam się niziutko.
Peter, w poprzednim podsumowaniu wykonawca roku, w tym roku teledysk roku, czyli Słońce i Ty. Czyli cały czas też na szpicy listy szlagierowo L S S. Czy taki też był plan na ta solowo kariera?
Oczywiście, Sebastianie, pięknie dziękuję za wszystkie nagrody, które dotychczas otrzymałem. Bardzo się z nich cieszę. A jeżeli chodzi o plany w związku z karierą, to powiem w ten sposób, że kochani, tak jak wszystko w życiu trzeba zaplanować i tu właśnie karierę planuje się może w troszkę inny sposób, ale już planując w studio nagrań, w moim studio e, piosenki, które muszą być dobrze wykonane, dobrze zaśpiewane, dobrze zagrane, przenoszę to później na, na teledyski, gdzie oczywiście cała ekipa, cały sztab ludzi dba o to, żeby wam je jak najlepiej pokazać. Więc to są rzeczy, które się planuje. Jeżeli chodzi o sukces, no to już jest inna sprawa. Kochani, to wy decydujecie, czy dana piosenka zostanie hitem roku, czy też teledyskiem roku, lub dostanie jakąś inną nagrodę. Bardzo się z tego cieszę, że głosowaliście właśnie na moją piosenkę i otrzymałem tak wspaniałą nagrodę. Pięknie dziękuję.
Toż Peter, skoro z roku na rok przypada ci jakoś nagroda w podsumowaniu <laughs> tego całego roku, to też teraz chyba by trzeba w tym dwa tysiące dwudziestym zdobyć kolejną za szlagier roku. Taki jest plan. Może też może taki właśnie utwór, który wydało się, że właśnie może taki tytuł szafnąć.
To bardzo miłe, Sebastianie, to co mówisz. Bardzo bym się cieszył oczywiście z następnej, z kolejnej nagrody, ale czy tak będzie, tego w zasadzie nie wiem. Powiem wam tylko tyle, że mam parę ciekawych projektów na warsztacie, parę ciekawych cukierów, z którymi właśnie pojawię się na waszych ekranach. A czy tak będzie? Zobaczymy. Liczę na was oczywiście.
Peter, a teraz pytanie, które zawsze mnie ciekawi, co robią artyści w takiej chwili, w takim momencie, kiedy to po koncercie w Jastrzębiu przyjeżdżasz do domu, z kofra wyciągasz, no rozumiem, tam krupnioki, lejberwuszty i te wszystkie inne rzeczy, które z Polski przywozisz, ale wśród nich ta najważniejsza nagroda i stawiasz ją na półce wśród wszystkich innych nagród. Co wtedy myśli taki artysta? Co żeś se pomyślał? Była taka sytuacja?
Sebastianie, pominiemy te leberwuszty, ale powiem ci, rzeczywiście coś takiego istnieje. Cała analiza następuje w domu, w, w moim studio nagrań, gdzie trzymam tą nagrodę i wszystko zaczyna się w zasadzie od samego początku, od powstania pierwszej nutki, poprzez pracę w studio, nagrania, nagrania w teledysku, no i w końcu człowiek staje na tej scenie i otrzymuje wielką, wielką nagrodę. Ale otrzymuje nie tylko wielką nagrodę, proszę Państwa, otrzymuje wielkiego kopa, wielką motywację do dalszej pracy i to jest to.
Peter, to pozostaje mi nic innego jak podziękować Ci za to, żeś znalazł czas do nos <laughs> właśnie w tym jakże pięknym i ważnym dniu. Trzymać za Ciebie kciuki, no i z niecierpliwością czekać na kolejne Twoje produkcje. Wszystkiego dobrego, panie Piotrze.
Cała przyjemność po mojej stronie, Sebastianie. Pięknie dziękuję Tobie, pięknie dziękuję Wam, kochani, za to, że jesteście. Cieszę się, że mogę pisać piosenki dla tych, którzy chcą ich po prostu słuchać. Serdecznie pozdrawiam, pięknie dziękuję, kłaniam się Wam bardzo niziutko. Piotr Feszter.